Cześć wszystkim. Dawno nie było żadnego filmu u mnie na kanale, a chyba jednak należą się Wam pewne e, wyjaśnienia, pewne informacje i tak dalej, bo wiem, że wiele osób ogląda e, i niektórzy z Was też, e, podobnie jak ja, chcą grzać dom grzejnikami. No, jak widzicie, zima przyszła i nie wygląda już to tak kolorowo. O tym Wam opowiem troszeczkę później. Teraz chcę dzisiaj, dzisiaj chyba w ogóle będą dwa filmiki. Chcę dzisiaj zrobić taki teścik, pobór prądu, jaki jest w zależności od temperatury medium, temperatury wody. Chcę po prostu sprawdzić, o ile zmniejszy się zużycie prądu pobierane przez pompę ciepła, jeżeli zejdziemy załóżmy trzy stopnie w dół z temperaturą. No bo nie ukrywam, że na grzejniki w tym momencie jest wysyłane około czterdzieści dwa stopnie. No i ten pobór prądu jest konkretny. Zanim pójdziemy do piwnicy, to jeszcze tak małe, mały rzut na klimatyzator. Takie paseczki dwa. Nie wiem, czy to świadczy o tym, że jest za mało czynnika, ale jeszcze jest jedna rzecz, bo tutaj są dwa płaty tej chłodnicy i ta chłodnica tam dalej. Tutaj są dwa paski, a tutaj już ta chłodnica odtąd dotąd jest już cała niepokryta szronem. Troszeczkę ciężko będzie dzisiaj testy przeprowadzić, bo wiem, że duży wpływ na zużycie prądu ma zaszronienie wymiennika. Jeżeli wymiennik jest zaszroniony, bardzo wolno rośnie temperatura i, i, i ma to wpływ na zużycie prądu. Akurat pada śnieg, jest dosyć wilgotno od dwóch dni już i te zużycie prądu jest dosyć duże, ale pokombinujemy. Poza tym drugi film będzie testy z wentylatorem pod grzejnikiem, ale nie mam tutaj na myśli takich wentylatorków małych komputerowych, bo yy, wiem, że to nie przynosi dobrego skutku, ale wpadłem na inny pomysł i zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Też taki teścik zrobię, bo kombinuję, jak tutaj obniżyć temperaturę zasilania medium, yy, medium zasilającego grzejniki. No już są plany nawet na podłogówkę, bo nie wygląda to tak różowo. Ale ile zużycia jest, powiem Wam, jak przejdziemy do piwnicy.
Jeszcze takie krótkie ujęcie takie z rozpędzania się jednostki. Pobór jest piękny. dwa tysiące sześćset. Jednostka się rozpędza. Jak widzicie, pobór prądu jest znacznie większy niż wcześniej. Wcześniej to przy rozpędzaniu to ona tam dochodziła do dwóch tysięcy, tam może dwa tysiące dwieście było wat. Teraz przy tych temperaturach oczywiście jest to już więcej. Także no, no nawet słychać w moim głosie <laughs> lekki może zawód, że nie jest tak do końca, jak tego oczekiwałem. Ale wiem też, że głównym tego powodem jednak jest to, że tutaj mam grzejniki i niedocieplony dom. Mimo wszystko, jak sobie policzyć, nawet powiedzmy czterdzieści kilowatów na dobę razy sto osiemdziesiąt dni w roku, tak, no to trzech ton węgla bym za to nie kupił, tak naprawdę. A tyle potrzebowałem na zimę, więcej nawet, trzy i pół, tak średnio mi szło dobrego ekogroszku, trzy i pół tony. Także no, na szczęście cena za prąd nie poszła w górę na dwa złote. Powiedzmy, że z, z przesyłami będzie to około jednego złotego. No to sto osiemdziesiąt razy cztery, kto jest dobry z matematyki, niech sobie policzy. Także no dwanaście tysięcy to nie wyjdzie na pewno. No dobra. Jednostka się rozpędza. Nie ma co tutaj zamulać. Widzimy się, jak się ustabilizuje. Po defroście temperatura gazu, która jest tutaj czterdzieści trzy, ten termometr prób-, próbkuje co dziesięć sekund. Wzrasta teraz, no tak dosyć dobrze, ale jak na przykład jest mocno zaszronione, tak, bo wyłączyłem klimę, ale była zaszroniona, nie było nie po defroście, tylko normalnie wyłączyłem kli-, wyłączyłem pompę ciepła i bez defrostu. No i jak startowała, no to na dziesięć sekund przyrost tutaj jaki był, to był zero przecinek jeden stopnia Celsjusza z bałwankiem. Teraz, jak widzicie po defroście, przyrost temperatury gazu jest o wiele szybszy, no bo lamele są, są czyste, także no, to zaszronienie ma duży wpływ na pracę tego wymiennika. No, co jest oczywiste, ale fajnie by było, <laughs> gdyby był jakiś czujnik optyczny, nie tylko termometry, i gdyby ona się odszraniała tak naprawdę chyba trochę częściej. Pobór prądu, tak jak widzicie, No i dobra, niech się temperatura ustabilizuje, z wymiennika już idzie trzydzieści pięć stopni. Zaraz to poprawię, żeby było wszystko lepiej widać w jednym kadrze i, i zaczyn-, będziemy zaczynali zabawę. No chyba podzielę ten film na takie, e, dwa, trzy etapy, żeby nie było za dużo w jednym, e, bo fajnie właśnie zobaczyć, ile zmniejsza się temperatura wody, o ile przy defrostach. I to będzie chyba jeden film, a potem kolejne. Widzę, że jest okazja akurat nagrać defrost, bo rozpoczął się defrost, słyszę. <clears throat> Więc jeszcze nagramy defrościk i to będzie dobra okazja, żeby zacząć pomiary, bo będą lamelki fajnie czyste i będzie na czym się wzorować. No, nagram ten defrościk, może ktoś sobie będzie chciał obejrzeć. Chociaż jest tych defrostów już na YouTubie dosyć sporo. No, także <clears throat> przydałoby się coś pogadać w trakcie tego defrostu. No to może wam powiem o tych zużyciach prądu wobec tego. No słuchajcie, trzydzieści kilowatów. trzydzieści kilowatów to jest takie realne zużycie prądu przy temperaturach zero stopni na dworzu. Jeżeli jest jeszcze mniej, tak jak teraz, minus cztery czy tam minus sześć, no to dobijamy prawie do czterdziestu kilowatów na dobę. Mój dom jest niedocieplony, więc jest bardzo wrażliwy na każdą zmianę temperatury. Leje się jak z cebra. No ale odmraża się całkiem dobrze. W sumie tylko jeden defrost widziałem na żywo, to jest drugi, jaki z wami oglądam. No i tam ten dół, bo w Kajsai u mojego ojca, to tutaj na dole zawsze robił się warstwa grubego lodu, nie odmrażał się tak do końca. Tutaj, jak wcześniej widziałem, to ten defrost jest dosyć długi i wszystko ładnie do końca schodzi. No, także już widać, że teraz też będzie dobrze. Tam troszeczkę na dole zostało jeszcze tego śniegu już teraz, można powiedzieć. Ale ten defrost jest dosyć długi, szczerze mówiąc. Jeszcze troszeczkę tak z boku, żeby o, można było podejrzeć.
No jeszcze na dole zostało troszeczkę. Tutaj. I w Kaisai to się gromadzi właśnie też dużo w tym rogu tutaj. O, o jakie gorąco bije. Ależ bije gorąco. No i zaparował obiektyw. <laughs> Ale już schodzi. No i zaraz jak tylko się przełączy, to pójdziemy, zobaczymy, jaka jest temperatura wody. O ile spadła temperatura wody. Zaraz szybko przeskoczę do piwnicy. O, no to już po defroście. No to ten jest bardzo krótki, szczerze mówiąc. Nie trwał długo. Czy jest pełny? No, ciut tutaj może tam zostało, ciut tutaj na dole. Chyba tego nie zobaczycie. Ale to też ciężko powiedzieć, czy zostało, czy nie zostało. Dobra. Szybki przeskok do piwnicy, zobaczymy temperaturę wody. No już jestem. <laughs> Jeszcze się nie, nie zdążyła dobrze rozpędzić klima. Temperatura wody trzydzieści jeden na zasilaniu. Ech, także było tam powiedzmy czterdzieści dwa. Spadło te dziesięć, dwanaście, piętnaście stopni. Nie ma się co martwić o defrosty. Tym bardziej, że nie powiedziałem wam. Sorry, zasapany jestem, trochę biegłem, mało się nie przewróciłem na tym śniegu. Jeden grzejnik mam zakręcony. I to ten największy grzejnik mam zakręcony, bo tam w salonie chodzi klimatyzacja. Także defrosty, jeżeli chodzi o zład wody, to tak jak pisali w manualu, że tam czterdzieści litrów wystarczy, to, to raczej tutaj naprawdę tak jest, bo widzicie, ta temperatura nie spadła mocno. Fakt, że defrost był krótki, bo poprzedni, jaki obserwowałem, był dosyć długi, ale też tam y, wiem, że nie spadła ta temperatura mocno, bo na górze mam na grzejniku termometr i spojrzałem na niego, to tam było chyba dwadzieścia osiem stopni. E, z niego tam na nim było, także, także nie ma tutaj paniki, jeżeli chodzi o defrosty. E, no. No i co? Zobaczymy teraz, jakie będzie zużycie. Na nastawie dwadzieścia sześć. U mnie to jest półtorej stopnia. Każdy jeden stopień na wyświetlaczu to jest półtorej stopnia realnego, bo jest termistor dziesięć, dziesięć kilo. No i zobaczymy. Niech najpierw, niech najpierw sobie ustabilizuje się praca i zobaczymy, jakie będzie zużycie przy różnej temperaturze medium. Tutaj mam swojego Kaisaja.
On już ma ze trzy lata chyba tutaj u mnie. To służy generalnie jako klimatyzator. Ale z racji tego, że na grzejniki puszczam czterdzieści dwa stopnie, a temperatura na zewnątrz nawet czasami minus sześć, no w salonie jest tak temperatura dwadzieścia jeden stopni. Żona trochę narzeka, że chłodno, to sobie dogrzewam po prostu tym klimatyzatorem troszeczkę. I tak dla porównania, tutaj oczywiście lamelki są wszystkie pokryte, fajnie, ale też zwróćcie uwagę na to, że nie ma takiego bałwana na tej, na tych lamelach, tak jak tam. Za to wczoraj była sytuacja zgoła odmienna, bo tutaj był bałwan, tutaj było sporo lodu, a klimatyzator, a pompa ciepła, yy, która jest z drugiej strony budynku, była totalnie sucha i przez całą noc nie było żadnego defrostu, bo było pod nią totalnie sucho i była czyściutka, lamelki były czyściutkie i nic się nie działo. To taka yy, ciekawostka, bo to chyba zależy po prostu od tego, z której strony wieje wiatr. <laughs> Ja mam tam jezioro zaraz, no nie wiem, ze, ze trzysta metrów i tam już jest jezioro za tymi drzewami. No, to tak dla czystej ciekawości. No i taka przebiteczka, można powiedzieć. Tutaj jest bałwanek. Tak, tutaj jest bałwanek konkretny, jest tego szronu sporo naprawdę. Także dobrze by było, żeby był defrost, bo to nie sprzyja e, zużyciu prądu. Przy defroście trzy i pół tysiąca watów pobiera klimka. No, pompa ciepła już teraz trzy i pół tysiąca watów pobiera. Także no, ale z drugiej strony, jeżeli chodzi o y, ostudzenie wody, ostudzenie medium grzewczego, <laughs> to nie ma się w ogóle czym obawiać. Tam to są jakieś tam drobne sprawy. Także, ale o tym szerzej w piwnicy.